Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi drodzy, kontynuujemy nasze rozważania dotyczące życia parafii, dotyczące powołania do bycia ewangelizatorami miłości. No i oczywiście parafia jako przestrzeń, w której doświadczamy tej miłości Bożej, miłości braterskiej i tworzymy atmosferę, gdzie Pan Bóg może objawić miłość nam, innym i przez nas innym. Papież pyta, zanim także my pytamy, bo widać, że to są pytania aktualne, a szczególnie aktualne w wypadku naszej parafii. Co zrobić, aby parafia nie była starcem walczącym o przetrwanie w dzisiejszym świecie? Tak postawmy pytanie. Papież dość ostro w tej instrukcji zresztą sprawy przedstawia, mówi o takim sklerotyzmie duszpasterskim. Więc rzeczywiście czasami parafia daje takie wrażenie starca, który walczy, żeby jeszcze pokazać wszystkim, że on jeszcze może, nie wiadomo co tam. I natomiast pytamy dalej, co zrobić, aby efektem działalności parafii nie była obojętność otoczenia. Otóż zwróćcie uwagę, że często to tak działa, że coś tam sobie wymyślili w kościele ksiądz i jego dewoty, ale to jest takie, no to jest obojętne dla otoczenia. I temat poważny jest podjęty przez Ojca Świętego, dlatego że no, przez długie lata szlifowaliśmy się i świeccy, i duchowni w takim pobożnym stękaniu. Natomiast no rzeczywiście taka jest prawda. Z punktu widzenia kogoś, nawet niezłośliwego, nie? No to czasami pewne działania, pewne postępowania, funkcjonowanie parafii to jest to coś odległe, obce. I dlatego są obojętni. Z różnych powodów, począwszy od tego, że ich nie wychowano, tak, przez to, że nie spotkali w tej wspólnocie Jezusa, ale także dla siebie nie znaleźli miejsca. A może właśnie polega to na tym, że efekt działalności parafii jest taki, że zamiast się przybliżać, to się odpychają, odstępują. No i rzeczywiście spróbujmy posłuchać, co mówimy w głowie naszej, co mówimy między sobą. No to co słyszymy? No dawniej to byli, dawniej to chodzili, dawniej to się modlili. No i co mi to daje takie gadanie? Ja już mam też swoje dawniej. Dawniej to na pierwszej parafii to ja, na drugiej parafii to ja. No i co?
No więc po pierwsze sam sposób taki funkcjonowania dawniej, dawniej, to nic to nie daje. Dla refleksji, owszem, dla ucieszenia się, dlatego żeby sobie przy winku i kominku powspominać, tak, najlepiej z żoną. Natomiast dalej ktoś z zewnątrz, młode pokolenie, ktoś, kto po prostu w tym nie uczestniczył, on się nudzi tym. To nudzi się opowiadami o dziadkach, opowiadaniami o wujkach, opowiadaniami setny raz słyszane o czymś tam, o kwiatuszkach wokół sanktuarium, o dyżurach, o czymś tam. Nudzi się tym, jego to nie interesuje. I teraz następny moment jest jaki? Albo o tym, że tutaj barany się pasły, no i co? To znaczy, z jednej strony się trzeba tym ucieszyć, bo to jak rozmawiamy o wybudowaniu swojego domu, bo pewne procesy dotyczące parafii to są procesy, które dotyczą życia ludzkiego, a więc podobnie jest w rodzinie, nie? Jeżeli na przykład wy budowaliście dom i tutaj było pole, i tutaj były krzoki, żeście tak ciężko pracowali, no to syn dorosły raz to usłyszy z grzeczności, drugi raz uda, że nie słyszał pierwszym razem, trzeci raz tą opowieść będzie słyszał z uśmiechem, a czwarty raz w ogóle się wyłączy albo powie, weźcie, przestańcie, ile razy można to słuchać. I teraz my mamy złość do swojego syna, że on nie chce słuchać tego. My przez to go przeklniemy i powiemy, że koniec naszej rodziny, rodzina się stoczyła, bo nie chcą słuchać opowieści, jak to żeśmy z matką krzoki wycinali, żeby dom pobudować, który teraz i tak pusty stoi. No, to są nieprzyjemne sytuacje, to są bolesne sytuacje emocjonalnie, natomiast to są rzeczywiste sytuacje i to nie ze złości ten syn tego nie chce słuchać, tylko tego po prostu to jest wasza opowieść, a nie jego opowieść. Natomiast parafia to jest też wspólnota ludzi, nie? I teraz, żeby ta opowieść o parafii, to życie tej parafii nie dotyczyło tylko tych, którzy żyją opowieściami o tym, co było. Średnie pokolenie wspomina, jak to sobie tutaj byli młodymi i już, i to jest standardowe, to nie dotyczy naszej parafii, tylko to na całym świecie słyszę. Myśmy już swoje zrobili. <laughs> No to już wszystko, no to tak jakby mąż powiedział żonie, nie? Syna masz? Mam. Córkę masz? Mam. No to ja już swoje zrobiłem, a teraz butelkę piwka i spadaj. <laughs> No więc czasami niestety takie jest. Bardzo często to można usłyszeć u ludzi Kościoła. Myśmy już swoje odpracowali. Jakby to był jakiś dług, jakby to było jakieś nieprzyjemne zajęcie.
Jakby to było coś, co nie chcesz, ale musisz. No więc do czego zmierzam? Nie możemy się poddać, bo później następny krok tego to jest taka już dekadencja. To już jest takie poglądy upadku kościoła, upadku parafii. Co się, by ksiądz wiedział, coś się dzieje w naszej parafii, żebyście wiedzieli coś, no. Więc rzeczywiście trzeba sobie postawić pytanie i to papież podpowiada i zachęca, żeby to jednak to życie parafii nie było pieśnią o przeszłości, stękaniem nad teraźniejszością i obawą przed przyszłością. To podpowiada, że tą parafia musi żyć dynamizmem ewangelizacji. Mamy świadczyć słowem, czynem, że Bóg kocha. Mamy objawiać Jego miłość, wychodząc do ludzi samotnych, zmarginalizowanych, naszych sąsiadów, budować wspólnotę bliskich relacji. I to jest to pytanie wspólnoty bliskich relacji. No właśnie o to chodzi, że może cię ten sąsiad nie interesuje, może można by sobie było to żyć tak jak w sąsiednich klatkach, na sąsiednich działkach budowlanych. Natomiast ponieważ jesteśmy wspólnotą, to z jednej strony nie naruszając czyichś granic, bo niestety małe wspólnoty mają taką tendencję do naruszania granic, do zaglądania. Daj człowiekowi się pograpać po głowie na swoim terytorium, nie patrz mu już tam jak dzikus, nie, bo on tam stoi, co on tam robi. No, to jest zwyczajny brak miłości bliźniego, nie? I to nie jest jakaś wielka teologia, tylko zwyczajne chamstwo. Jak ktoś się ślepi tak, wypatruje, nie, to jest takie wypatruje, zawstydza drugiego, no to jest zwyczajne chamstwo i koniec. Natomiast więc my mamy taką obawę, jesteśmy naznaczeni tym chamstwem i dlatego bardzo chętnie się zamykamy przed ludźmi, budujemy bramy, zamykamy drzwi, grodzimy płotami i chcemy, żeby się odwalili od nas. Różne są oczywiście charaktery u ludzi, ale dość często to jest postawa społeczna. Z drugiej strony spotykamy się z taką jakąś szczególną krytyką tej postawy, że no nie, no jak to tak można, przecież że jesteśmy ludźmi, wspólnotą, la, la, la. No jak się spotykasz z takim chamstwem, że pod własnym domem nie możesz sobie siąść z własną żoną, z własnym mężem, nie wiem co, wypić tego, jak on się nazywa, bakał, nie pamiętam jak się to nazywa, kielicha, wina, czy zrobić sobie szaszłyki z ciotką, żeby całe pół wioski cię nie podglądało, bo są niewrażliwi, no to się nie dziwię, że ludzie się odgradzają, zasłaniają, bo naruszamy ich granice. Natomiast po tych wstępnych uwagach, moi kochani, my musimy jednak budować wspólnotę. My nie jesteśmy dla siebie obcymi ludźmi.
My nie jesteśmy obcymi ludźmi, my mamy siebie przyjmować. I tutaj ta miłość, paradoksalnie, ta miłość, ta otwartość na drugiego człowieka będzie się na przykład przejawiać w tym, że pozwolisz mu być zamknięty, ogrodzony. To znaczy nie będziesz go zawstydzał, wchodził w jego życie, nadmiernie się interesował, zadawał zbędnych pytań. To jest też miłość, taka wrażliwość dla drugiego człowieka, dla jego intymności, prywatności. I kulturalny człowiek wrażliwy to czasami specjalnie nie patrzy, żeby nie zobaczyć tego, co nie powinien zobaczyć, albo żeby zrobić wrażenie, że tego nie widział, bo niechcący coś zobaczył, co nie powinien widzieć, albo co kogoś może zawstydzić. To jest jakby jeden ten moment wrażliwości, ale z drugiej strony niekiedy ludzie rzeczywiście siedzą zamknięci, z jednej strony przestraszeni, z drugiej strony oczekujący jakiegoś wyciągnięcia do nich ręki. I to wyciągnięcie ręki jeden do drugiego powinno się przejawiać w jakimś takim jednak otwartości, a szczególnie w tych przestrzeniach, gdzie człowiek się boi, że jest odepchnięty, że jak widzisz, że ktoś tam może ma kompleks, że jest biedniejszy od ciebie, no to zachowuj się po partnersku, normalnie, z szacunkiem, a nie traktuj go jak platformę, na której będziesz odtańcowywać swoje tańce zwycięstwa, bo to bardzo sprytnie można zrobić tak, że jak zebrały się trzy wdowy, czy słomane wdowy i czwarta arcypobożna i zaczyna mówić, wiecie, tak, Pan Bóg dał mi takie szczęśliwe życie, że razem z mężem na różańcu się modlimy i proszę was, nie ma takiego męża jak mój. No nie no, czasami to można powiedzieć, tylko zadaję sobie pytanie, czy ty chcesz im szpilkę wbić, czy chwalić Boga? Gdzie twoja wrażliwość, nie? Podobnie z tym finansowymi różnymi rozgrywkami. Nie no, myśmy byli teraz na wakacjach, no to. A wy gdzie żeście byli? Wiadomo, że gdzie oni mogli być widoki, gdzie żeście byli? No to tak to my nie zbudujemy żadnego braterstwa. I to nie chodzi właśnie o jakieś arcypobożne rozmówki, tylko o wrażliwość właśnie w takich małych, codziennych sprawach. Ponieważ to jest mój brat w Chrystusie, ponieważ my razem przyjmujemy na jednakowych prawach Jezusa Chrystusa, a tym prawem jest Jego krew przelana za mnie i za ciebie, to ja powinienem mieć jednak szacunek do tego człowieka i tym, no bo każdy z nas ma swoją jakąś biedę, słabość. Oprócz niektórych, bo niektórzy w ogóle nic nie mają. Przynajmniej na razie. I to jest ich właśnie problem, że tak myślą. To jest ich bieda. Natomiast każdy z nas ma jakąś biedę, słabość i powinniśmy jakoś wychodzić jeden do drugiego, właśnie widzieć szczególnie tych, które ta bieda, słabość wysunęła poza to, co papież nazywa na peryferię, na margines, czy poza margines.
To jest bieda materialna, to jest bieda samotności, to jest bieda jakiegoś grzechu nawet, nałogu nawet, czasami jakiegoś ograniczenia intelektualnego. To z jednej strony nie znaczy, że musisz myśleć i się zachować tak jak ten człowiek, ale z drugiej strony jakieś takie ciepłe miejsce do zagrzania się przy sobie mu dać. Przy czym nie chodzi mi w tej chwili o to, że już tam nie wiadomo na piecu u ciebie będzie głupi Jasiu mieszkał, tylko chodzi mi o taką zwyczajną otwartość, nie? Żebyśmy jednak w imię Chrystusa dawali ludziom doświadczyć tego. I to ludzie szybciutko bardzo odczytują, bo pojawia się pytanie, czego się tak zachowujesz? Czego się zapytasz, czego wyciągasz rękę do mnie, czego mnie traktujesz jak człowieka? Bardzo łatwo ludzie to odczytają. Jeżeli Jezus jest przyczyną tego, jeżeli Eucharystia jest przyczyną tego, to nawet bez słów to jest odczytywane. Ponadto Ojciec Święty zwraca uwagę, że parafia ma być przestrzenią, gdzie uczymy się czytać Słowo, gdzie mamy doświadczać odnawiającej siły Eucharystii i gdzie trzeba nam także odnowić <clears throat> świadomość i godność bycia ochrzczonym. Moi drodzy, Słowo Boże, tu uczymy się czytać. Ustalmy pewne pojęcia przy tym dzisiejszych tych sporach o tradycjonalizm, nietradycjonalizm, o to, że Kościół się sypie, nie sypie, protestantyzacja, nieprotestantyzacja, wszelkiej tam bzdur różnych się nasłuchamy w telewizji, w internecie, to trzeba sobie jedną sprawę powiedzieć bardzo jasno i wyraźnie. Nie znamy Biblii, nie czytamy Biblii, boimy się Biblii. To jest nie do przyjęcia. To nie będzie poważnej parafii, nie będzie poważnego życia bez życia Słowem Bożym. Nie będzie, po prostu nie będzie. I to jest zadanie parafii. Dlatego to nie jest jakaś sprawa nadzwyczajna, cudowna, tylko to jest chleb codzienny. Chrześcijanin powinien znać Biblię, powinien czytać Biblię i powinno być w Kościele uczone czytanie Biblii. Dlatego zachęcam was do otwartości na ten temat. I tutaj już każdy na swoim poziomie trzeba zaczynać, począwszy od tego, że weź sobie normalnie kup Biblię, po drugie zaglądnij czasami się czy na katechezę, czy na spotkanie, czy... W każdym razie to jest temat ważny i dlatego też i w naszej parafii jakoś tam próbujemy to robić przez rozważanie bardziej obszerne Słowa Bożego w czwartek na liturgii, na kręgu biblijnym, na czwartek na liturgii wieczornej o 20, na kręgu biblijnym, No, katecheza, można powiedzieć, że tak szeroko rozumiane rozważanie Biblii, bo to raczej nauczanie Kościoła, które początek wiedzie z Biblii. Także codzienna homilia święta, więc to jest jakby cel naszego działania i to są po prostu środki tylko, nie tylko środki do osiągnięcia tego celu, jakim jest umiejętność czytania Biblii. To sobie trzeba jasno postawić i odważnie, że no to nie poleci na takim chrześcijaństwie, które nie zna Biblii. Nie może być tak, że ciągłe życie będziemy następne pokolenie, jak pokolenie poprzednie, żyło w wielkim kompleksie, żeby tylko nie daj Bóg przyszedł Jehowita i nie powiedział coś o Słowie Bożym. Już mam wymyśloną listę i jeden przed drugim arcykatolik wyścigowali się, jak Jehowity, a u nas też są zielonoświątkowcy. Jak go przezwać, jak mu tam coś powiedzieć, jak go podebrać, tylko nie daj Bóg, żeby być kompetentnym w swojej wierze. To nie. To po prostu no, żenujące to jest i koniec. Raczej świadkowie Jehowi czy inne sekty powinny uciekać od twojej wiedzy religijnej. Po prostu. Powinny odchodzić, bo ty wiesz, o czym rozmowa. Przecież w innych sprawach jesteś kompetentny. Projekty, pożyczki, kredyty, długi, zobowiązania, zamówienia, to twój świat. No więc jeżeli mówimy o duchowym i o wiecznych skarbach, to też trzeba być kompetentnym. Podobnie jest kwestia Eucharystii i kwestia życia świadomością Chrztu Świętego. Do tego jeszcze wrócimy w następnych katechezach, ale tak naprawdę <clears throat> to co nam tu się wtargnęło już do parafii, nie tylko naszej, to raczej w Kościele powszechnym, no ale my porządkujemy u siebie, nie? W Kościele, szczególnie w Polsce tam powszechnym, to już dawno ta choroba była. Mianowicie, no, bawienie się w liturgię, bawienie się w śluby, chrzty. Proszę księdza, ksiądz, żeby tylko na ślubie nie mówił o rozwodzie. No chyba się porąbało. W ogóle co ty możesz powiedzieć, żeby ksiądz tylko na ślubie nie mówił, albo żeby ksiądz na chrzcie na pogrzebie mówił? Słowo Boże się głosi, jakie ty masz kompetencje do tego, żeby uczyć swojego pasterza, co on ma powiedzieć? To ty masz misję kanoniczną, czy on? Co jest grane? Halo? Więc to, no ale no niestety sprowadzamy naszą wiarę do takich właśnie zamówienia, usługi o charakterze rodzinnym. Sakramenty święte nie są usługami rodzinnymi, to nie są uroczystości rodzinne. To jest coś więcej niż uroczystość rodzinna. Uroczystość rodzinna jest po udzieleniu sakramentu świętego. Zbierasz najbliższych i chcesz się z nimi podzielić doświadczeniem kościelnym, włącznie z pogrzebem. Włącznie z pogrzebem, bo pogrzeb to jest pogrzebanie, to jest pożegnanie przez wspólnotę parafialną, a więc trzymamy się kanonów, trzymamy się zakonu kościelnego, a nie konkurujemy zresztą w sposób niekiedy bardzo żenujący na ilość baloników czy tam księży przy ołtarzu, czy coś, no bez przesady. Dobrze, koniec. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.